I masz po prostu tylko trzymać i kurwa na mnie kierować, a ja będę rozmawiał. Czekaj, czekaj.
Ale którą, a już się nagrywa. <laughs>
Tak się nagrywa. Ej, chowamy browary tu.
Oto nasza gwiazda. No kisiel trzyma to na chuj. Zdawa ho. No ho.
No. I powiem kurwa źle.
Chyba chleb.
A kurwa.
<laughs> Ja.
Ja w którym momencie browara odwodzę? Odłożę? Czy też kurwa jeszcze poprawię, żeby się dobra, ty?
A kisiel jeszcze chłopie. Typowo.
Dobry wieczór. Ma pani może chleb? A bułkę? Nic takiego do jedzenia? A frytek to nie robicie, nie? No nie wiem, proszę pani. Ja, ja nie jestem stąd, dlatego pytam. A ile kosztuje pokój? A jest. sześćdziesiąt pięć złotych? Tak? Od jednej osoby? A jak dwadzieścia osób, to czterdzieści pięć. To jak to może być drogo? No naprawdę, człowiek, popatrz. Jest grupa od dwudziestu osób, czterdzieści pięć za pokój, nie?
No.
A sam płacisz sześćdziesiąt pięć.
Kup chrupki i idziemy.
Dobra, ja wezmę chrupki jakieś czy coś. Nie, chodź. A jakie pani poleca? Przeziębienie? Dobrze, to wezmę, wezmę. A to się na kolej strzeli.
No jaki koleś w ogóle.
To trzy paczki. Nie ma pani. To wezmę te krakersy. Tylko pikantne. Tak. I też tylko jedna paczka. To jeszcze jedną. Ej, ty chcesz to? Dobra. Bo ja te krakersy wciągnę. Też pikantne. Jeszcze, nawet jeszcze dwa razy. Tak. A pojmane są? To dwa razy, tak. Bo to co to jest? Co to jest taka paczuszka? To jest taka paczuszka, nie? Nie, jeszcze jedną. Tylko dwie. Jeszcze jedną. Tak. Ja. Takie małe, popatrz. Tu się nie naje. Weź tu. Nie ma pikantnych? Nie ma już pikantnych, skończyły się. Dobrze, dziękuję. A i coś do picia, a przecież. A to za. Najpierw za to. Ile? siedem trzydzieści, proszę. I teraz coś do picia. Małego czy dużego? Bi.
Bardzo duży.
Ale tu muszę sobie małe butelki.
To ja wezmę po Kubusiu. Gdzie do flików, kurczę.
Kubuś jest taki.
Ja widzę, widzę, ale też widzę, że jest ostatni.
No ale
To trzy tymbarki jabłkowo-miętowe. Jeden ten brzoskwiniowy może być, bo widzę, że też już nie ma. Dziękuję. A... A, dobra. Nie będziemy już przeciągać. trzy dziewięćdziesiąt.
Kup coś jeszcze.
To chodźcie tu. Albo nie, dobra, nie. trzy dziewięćdziesiąt. I co jeszcze?
Co ty za zakupy to przyda?
Wykupię w sklepie. A jeszcze po czymś coś słodkiego. Snickersy weźmiemy.
Masło do chleba.
Masło, ty. Snickersy. Proszę pana, proszę, wszystko, dobra. Tak. I ostatnie snickersy. I wszystko będzie na dzisiaj.
Kup coś jeszcze ostatniego.
Nie no, już nie chcę wykupywać sklepu.
cztery dziewięćdziesiąt.
Dobra, tam bez reklam. A jakaś reklamówka? Nie ma.
Piotrowski.
A żartuję.
Nie mamy reklamówki. To chodźcie tu, bierzcie. Bierzcie.
Dobra, już.
Dobra.